Widzisz, jakie kotki? Nic się nie boją, nie? Takie koteczki idzie do ciebie. Nic się nie boi. Pierwsze spotkanie. Pierwsze spotkanie z psem. Na głowę by mu weszły najchętniej. Takie to są kotki. Grzeczny bądź, Rufinku, grzeczny, tak. To są malutkie koteczki, wiesz? Musisz uważać. No, żeby cię nie napadły. Tak. Gdzie one tam łażą? Nic się ciebie nie boją kompletnie. Hm. Co to są za koty? No świat nie widział takich kotów. Kompletnie się nie boją psa. Kompletnie. No już zaraz pójdziemy, zaraz.